Hej ludzie, Paziu tutaj. The Game Awards dwa tysiące dwadzieścia cztery za nami. Znamy zwycięzców i ogólnie widzieliśmy, jak cała gala była poprowadzona. I czuć było w niej, że to jest to ta gala na dziesięciolecie. Była wypchana z zapowiedziami, była wypchana gwiazdami, była wypchana momentami, o których ludzie będą mówić. Jeżeli chodzi o same zapowiedzi, to tutaj się przyznam, było bardzo dużo sequeli, bardzo dużo sequeli, na które gracze czekali, jak na przykład e, Okami. Ja wiem, Okami miało swój mini sequel, ale tu ludziom chodziło o ten duży sequel i ogólnie nie mogę się trochę doczekać tego sequela, bo e, jestem ciekaw, co można zrobić pod względem baj-, takiej malowanej oprawy na współczesnych sprzętach. Dostaliśmy taką m-, małą zajawkę tego, ale jestem ciekaw. No i Kamiya będzie dyrektorem tego tytułu, więc jestem naprawdę ciekaw, co z tego wyjdzie. Mamy nową grę twórcy yy, Shadow of Colossus i Ico. Też nie mogę się jej doczekać. Jestem ciekaw, jak będzie bardzo artystyczna. W ogóle ona wydaje się być w, trochę w innym stylu niż poprzednie gry tego autora, więc ogólnie jaram się. Dostaliśmy w ko-, ta nowa gra Naughty Dog też. Wy-, słuchajcie, ta nowa gra Naughty Dog wygląda jak coś, co ludzie chcieli zobaczyć e, po Concordzie, że to będzie przygoda w kosmosie, będziemy łowcami. I naprawdę to było czuć. Ja miałem takie odczucie, ale to, co mi się podoba w tej zapowiedzi, chyba Intergalactic się nazywa. W ogóle śmieszy mnie, że Intergalactic ma podtytuł Prophet, tak samo jak Jak and Daxter, pierwsza część. Tam, tam był może nie Prophet, albo Prophecy, nie? To też mnie śmieszy takie nawiązanie, ale ogólnie z tej zajawki może znowu czuję takie star, e, ten Strażników Galaktyki, ale widzę, że tutaj będzie gameplay trochę bardziej na pierwszym planie, bo to już było widać po tym, po tej zajawce tej walki, że tutaj będzie trochę więcej akcji, będzie trochę bardziej dynamiczna ta gra, a nie będzie tak, że gameplay będzie stał z tyłu, a wszystko będzie, a cała gra będzie stała na barkach fabuły, tak jak było przez długi okres w grach Naughty Dog.
Co jeszcze? Nowa gra twórców It Takes Two. W ogóle tak z porąbanym konceptem, że hej, nasza fabuła może być porwana, że ja po prostu jak ja to oglądałem, to się zastanawiałem, co do jasnej cholery. Tak samo pomyślałem o nowej grze autorów Sifu, bo to będzie gra o piłce nożnej. Oczywiście w zwariowanej wersji, ale wciąż. Jestem naprawdę zaskoczony, bo chyba ostatni raz jak dostaliśmy nową grę, która nie była tak bardzo realistyczna, to to był Tsubasa, nie? A tutaj coś kompletnie nowego. I no i oczywiście ja wiem, ja wiem, o czym chcecie powiedzieć. Ja chciałem to powiedzieć na końcu, ale mamy zapowiedź Wiedźmina czwartego. I nie będzie to prequel, nie będzie, nie będzie to jakaś historia sprzed lat, tylko będzie to kontynuacja trójki, czyli będziemy grali Ciri. Czy mam z tym problem? Nie. Czy trailer wyglądał fenomenalnie? Nie, wyglądał porządnie. Naprawdę ładnie wyglądały te postacie yy, zrobione na Unrealu, bo to było napisane, że ten, ta zapowiedź Wiedźmina czwartego jest zbudowana na Unrealu i to widać. Jeżeli ta gra będzie wyglądać, to będę zadowolony, ale jednocześnie brakuje mi pewnego pana filmowca, który wie, jak ustawić niektóre kadry. Ale nie mogę się doczekać. Jestem ciekaw nowej fabuły. Nawet ta kwestia, że nie ma bogów, są tylko potwory. Jak dobrze pamiętam, sorry, jest wcześnie rano, mogę parę rzeczy troszeczkę pomylić, ale to zapowiada, że historia naprawdę będzie miała wys- wysoką stawkę. Ogólnie wiem, że ta premiera nie będzie w przyszłym roku, czy jeszcze w następnym roku, więc trochę na Wiedźmina zaczekamy, ale no jestem ciekaw, jak będzie poprowadzona Ciri. Bo to, bo jeżeli całą trylogię budujemy na postaci Ciri, to niektóre elementy będą musiały być zmienione z oryginalnej trójki. Jestem ciekaw, jak Redzi sobie z tym poradzą. I tyle. No, było jeszcze parę zapowiedzi, ale mogły mi umknąć, więc piszcie w komentarzach. Ale ogólnie naprawdę mocno napakowany takimi soczystymi trailerami. A, Mafia jeszcze. Mafia była pokazana. Taki prequel do całej serii. Będzie się dział na Sycylii, było czuć ten klimat. Jestem ciekaw, co z, te, co z tego wyjdzie. Ogólnie, jeżeli mam część trailerową podsumować, to te trailery utwierdziły mnie w mojej teorii, o której powiem w przyszłym tygodniu, że tak naprawdę jesteśmy w drugim roku życia obecnej generacji.
To rozwinę to w innym filmiku, ale ogólnie ilość tych trailerów, ilość tych tytułów, które starają się zrobić coś inaczej, właśnie mi pokazuje, że jesteśmy w drugim roku życia dziewiątej generacji. Trochę późno, ale okej. Przejdźmy, słuchajcie, do nagród, bo nagrody, bo nagrody były trochę kontrowersyjne i wiem, o której nagrodzie myślicie, że mówię i macie poniekąd rację, ale zacznijmy od kategorii tych yy, od ważniejszych. No nie będę tam mówił, że Content Creator of the Year, yy, kto zdobył nagrodę, bo ja nie oglądam tych gości, co tutaj są. Żałuję, że mnie nie było, chociaż jest Typical Gamer. Jakby trochę pozamienić literki, to może Bartka by się tutaj wrzuciło na listę, nie? Ale dobra, idziemy. Najbardziej oczekiwana gra. No tutaj wiadomo, musiało wygrać G T A sześć. Ja wiem, jest Metroid Prime, Monster Hunter, Ghost of Yotei i Death Stranding, ale G T A sześć. G T A sześć musiało dostać tą nagrodę. Jakby nie dostało tej nagrody, to nie, nie wierzyłbym po prostu w dziennikarzy kompletnie. Dalej mamy Best Multiplayer i tutaj jest Helldivers dwa. Kurde, mam problem z tym wyborem, bo sam grałem trochę Helldiversa, paręnaście godzin i to jest super gierka. To znaczy, wiecie, super, że fajnie się w nią gra, nie, że jest w ogóle najbardziej genialna, ale no przez to, jakie były problemy z patchami, przez to, ile było problemów z update'ami, no ja myślę, że tutaj albo Mario powinien wygrać, albo Tekken, ale to moje zdanie, możecie pisać w komentarzach, jak macie inne. Best Sport Game tutaj wygrała FIFA, no będę mówił FIFA, dopóki nie wyjdzie nowa FIFA od, nie wiem, dwa K czy od kogoś. Ale tak, E A Sport wygrało. Ta, powiedzmy tak, ta kategoria mnie najbardziej nie interesuje, jeżeli chodzi o te główne kategorie. I słuchajcie, mamy tą polską kategorię, czyli Best Sim Strategy Game. I słuchajcie, tutaj doszło do bratobur-, bra-, bratobójczej walki. Bo w tej kategorii był nominowany i Manor Lord, i Frostpunk dwa. I w nagrodę wygrał Frostpunk dwa. Cieszę się, że w tej kategorii, gdzie mieliśmy dwa polskie studia nominowane, wygrało polskie studio, ale no z obu tych tytułów Nieważne, który by wygrał, i tak bym się cieszył. Bo Manor Lords wyskoczył jak Filip z Konopi i pokazał ludziom, że samemu, kiedy ma się olej w głowie, można stworzyć grę, która podbije internety, a Frostpunk dwa pokazał, że można stworzyć porządnie przemyślany tytuł. <sighs> Tym bardziej, że eleven bit Studio jest parę kilometrów od mojego mieszkania, więc jakbym krzyknął mocno, to pewnie by mnie usłyszeli, ale pozdrawiam. No i tutaj mamy Best Family Game i tutaj wygrał Astrobot. Ja wiem, ja wiem, wrócimy, wrócimy do tego, ale no ogólnie no Family Game, no nie wiem, jakoś Family Game mi się kojarzy z jakimś Mario Party, z tym wszystkim, ale no tutaj powiem wam szczerze, w kategorii, gdzie tak naprawdę oprócz The Plucky Squire było samo Nintendo, fakt, że wygrał Astrobot, no jest trochę zaskakujące. Ja myślałem, że wygra Echoes of Wisdom albo... Nie, ja, ja myślałem, że Echo of Wisdom wygra, jeżeli mam być szczery. Best Fighting Game i tutaj wygrał Tekken osiem. Żałuję, bo nie wiem, czy Dragon Ball Sparking Zero nie powinien wygrać, bo po, to, po tym, że wrócił po siedemnastu latach jako tak dobra gra z, z tyloma postaciami, jest tak rozbudowana. Myślę, że tutaj powinien wygrać Sparking Zero. Tekken osiem jest naprawdę porządnym tytułem, tak jak powiedziałem w innej kategorii, ale tutaj myślę, że Sparking Zero powinien wygrać. I Best R P G, oprócz tego, że nie ma nominacji dla R P G roku, że nie ma nominacji dla Dragon Age'a, co mnie bardzo zabolało, naprawdę bardzo mnie mocno zabolało. Ale nie, no, była Dragon's Dogma, był Elden Ring, był Final Fantasy, like, było Like a Dragon, Yakuza, no i wygrał Metaphor. No, fabularnie Metaphor zjada większość gier w tym roku. Skalą fabuły, historii. I naprawdę cieszę się, że Atlus w końcu poszedł na dużą galę i zaczął zdobywać nagrody, bo to jest jedno z moich ulubionych tych średnich, wyższych studiów i cieszę się, że takim dobrze idzie. I teraz Best Action Adventure Game. No i tutaj mamy Astrobota, który wygrał. No, pff. No ogólnie z tych gier Silent Hill dwa, no takie action, to tak trochę tak bardziej horror, nie? Ale no, nie ma kategorii horror, więc tutaj trzeba było wsadzić. Ale ogólnie to no tutaj Astrobot no nie, nie miał z kim walczyć. To może z Echoes of Wisdom, bo Echoes of Wisdom ma ten system tworzenia przedmiotów i on jest w grze akcji czymś nowatorskim, ale poza tym To mówię o takiej skali, bo już wcześniej mieliśmy gry, gdzie było tworzenie przedmiotów w grach akcji, ale nie na taką skalę jak w Echosie. Ale no ogólnie, no nie wiem, ja bym tutaj, no to, że Astrobot wygrał, no to, no bo, no bo ta, ta kategoria była słabo ob-, obsadzona. No i teraz mamy Best Action Game. I tutaj mamy Black Myth Wukong. Poczekajcie. O! Serio, przygotowałem się, żeby machać tą grą, jak dostanie grę roku. Tak samo jak mam tutaj jeszcze Rebirtha, co jak wiecie, jak się skończyło. Ale ogólnie Black Myth Wukong wygrał i cieszę się, bo był Call of Duty, Helldivers, Stellar Blade i Warhammer Space Marines. Ja myślę, że tutaj były trzy gry, był Black, Black Myth Wukong, był Stellar Blade i Warhammer. Te trzy gry się liczyły. I Wukong, no, wygląda, wyglądał świetnie. Nie wiem, jak system walki, bo ja zagram i porównam tą grę ze Stellarem, bo jak wiecie, w Stellarze miałem parę takich malutkich problemów z walką. Jeżeli Wukong ma lepszą walkę, to wam to powiem, ale no, jak widzicie, będzie ogrywany. Ale jak na razie cieszę się, że tutaj na przykład Call of Duty nie wygrało, bo to byłaby mała przesada. Best V R Game, no tutaj, no tutaj był jeden, jeden, e, jedna gra, która mogła to wygrać, czyli Batman Arkham Shadow. Wszyscy tą grę chwalili pod względem V R-u. Ale no nie powiem, że znam się na tej kategorii, bo ja to jestem niezręczny, jeżeli chodzi o V R-y, więc nie moja kategoria. Best Mobile Game wy-, wygrało Balatro, ale no Balatro sporo wygrało. No bym się śmiał, gdyby na przykład Pokémon Trading Card wygrał. Ale no tutaj Balatro też wygrał Best Debut Indie Game, chociaż tutaj ja myślę, że Manor Lord powinien wygrać. Ja wiem, patriotyzm przede mną przemawia, ale no wydaje mi się, że przez to, jak mało ludzi robiło Manor Lorda i jaki sukces osiągnął, to myślę, że Manor Lord powinien dostać właśnie, e, to za debiut. Best Independent Games, no, e, Game znowu Balatro i Balatro czekam na wersję fizyczną, która ma mi dojść, więc też będzie filmik o nim. I Best Community Support. I tutaj był tak: Final Fantasy, Fortnite, Helldivers dwa, No Man's Sky i Baldur's Gate trzy. I wygrał Baldur's Gate trzy. No bądźmy szczerzy. Po tym jak Bez dodawania jakichś wielkich D L C, Larian cały czas pracuje, aby ten Baldur's Gate był bardzo, był świetny. Do tego jeszcze w przyszłym roku dostaniemy crossplay między P C-tami a konsolami. No, to był naprawdę jeden z najlepszych supportów. Każdy, no, każdy nowy patch poprawiał rzeczy, dodawał rzeczy, sprawiał, że gra roku stawała się jeszcze lepsza. Więc ja tutaj myślę, że Larian dobrze dostał nagrodę. Bo za tą pracę, co wsadzili i to do gry, która jest grą roku, więc nie musieli jej cały czas naprawiać, poprawiać. Oni po prostu to chcieli jak najbardziej oddać społeczności, że ich tak bardzo wspierali. To dlatego sądzę, że tutaj dobrze, że Larian wygrał. Best Ongoing Game. I tutaj wygrał Helldivers dwa. No, ja nie wiem, no ja, no przez to, no tak jak, tak jak wam powiedziałem przed chwilą, przez to, że Helldivers dwa miał te problemy z, ze społecznością, że te update'y nie zawsze wchodziły, to nie wiem, czy to można nazwać Best Ongoing Game. Nie wiem, czy Final Fantasy czternaście nie powinno dostać, czy Fortnite nie powinien dostać tej nagrody. Ale dobra, mamy dalej Games for Impact, tutaj jest Neva. Cieszę się, że nie dostał tej gry. Tales of Kenzera, to, to jest ta gra, która miała ten duży impact dwustu graczy jednocześnie. Więc ogólnie tutaj e, odpuszczę tą kategorię. Innovation of Accessibility, przepraszam bardzo, ja powinienem dawać statułkę, statułkę w tej kategorii i powinienem to dawać prawą ręką, żeby po prostu widzieć u tych deweloperów taki cringe, jak podaję prawą ręką. Ale dobra. I tutaj dostał Prince of Persia. On ma bardzo dużo tych opcji, ale powiem wam szczerze, że chyba to jest jedyna kategoria, w której Dragon Age mógłby dostać, bo Dragon Age <coughs> ma naprawdę mnóstwo opcji. I to jest jedyna kategoria, w której on może być nominowany i był nominowany. Ale no Prince of Persia też ma masę tych opcji. Więc dobrze, że w takiej kategorii Ubisoft dostał nagrodę, a nie w jakiejś ważniejszej. Bo Best Performance, no tutaj Senua Saga, no no przez, przez to jak jest zbudowana, jest zbudowany Hellblade, to w ogóle Senua Saga, to dlatego jest gra aktorska bardzo ważna, więc domyślam się, dlaczego tutaj aktorka wygrała za stworzenie głównej postaci, ale no no nie jestem pewien, no Ale ogólnie okej, mogę zrozumieć, dlaczego ta gra dostała. I za Best Audio, nie wiem, czy pamiętacie, ale mówiłem, że Hellblade dwa robi najwięcej zabawy z dźwiękiem, jak grałem na moich słuchawkach. I tutaj cieszę się, że Senua tutaj dostała nagrodę. Ja wiem, że są inne tutaj e, tytuły, które robią sporo z dźwiękiem, jak nie wiem, jak Silent Hill czy Call of Duty, ale dla, dla mnie po pierwsze Call of Duty, żeby pokazać Ci, jak bardzo jest dopracowane audio w nowym kodzie, to trzeba wykupić specjalną licencję, bo to jest bzdura, ale no Senua powinna dostać i cieszę się, że dostała. No i dalej mamy Best Score i Music i tutaj dostał Final Fantasy. No Final Fantasy, który pokazuje Ci nowe tematy, przerobione stare tematy i naprawdę uderza tym całą spektakularnością. No siódemka Rebirth za to, to na pewno powinna dostać. No bo sam słucham soundtracków z Rebirtha i czuję tą muzykę. Naprawdę tam jest mnóstwo dobrej roboty wsadzone. I cieszę się, że Stellar Blade nie dostał, bo ja w ogóle nie potrafię zrozumieć tego soundtracku Stellar Blade'a. To jest jeden z najbardziej niepasujących dla mnie soundtracków do gry. No i mamy Best Art Direction i tutaj wygrał Metaphor. No Metaphor musiał tu wygrać, bo słuchajcie, jeżeli wszyscy ci mówią, że twoja gra jest zrobiona na jakimś starym silniku z czasów P S trzy, ale się zachwycają twoim designem świata i designem ogólnym, no to to trzeba powiedzieć jedno, zrobiłeś genialną robotę. I to trzeba docenić, że Atlus poszedł w nową serię, w nową markę, w nowe I P i poszedł tak mocno, jak tylko mógł. No i me-, narracja tak samo, wygrał Metaphor. No i dla mnie Metaphor no też czeka, żeby go przejść, ale no z każdego punktu na świecie słychać tylko jedno: Metaphor, Metaphor, fabularnie, fabularnie. I mogę to uwierzyć, bo ja wiem, że Atlus jak chce zrobić fenomenalną historię trzymającą w napięciu, to potrafią to zrobić. I ogólnie cieszę, w ogóle nie sądziłem, że Metaphor zgarnie aż tyle nagród. No i mamy najlepszą adaptację. I tutaj wygrał Fallout i ja wiem, mam problemy z końcówką Fallouta, jestem wkurzony za końcówkę Fallouta, szczególnie do Todzika, bo to Todzik musiał podpisać, że coś takiego wykombinują. Ale jeżeli chodzi o samą adaptację, to jest to najlepsza adaptacja roku, bezsprzecznie. Jest świetnie zrozumiały świat, są dobrze napisane postacie, jest ciekawa fabuła, oprócz skopanej końcówki.
I naprawdę cieszę się, że Fallout tutaj dostał nagrodę. No i mamy Best Game Direction. I tutaj mamy Astrobota. Dobra, już tutaj zostawiam tablet, bo grę roku też dostał Astrobot. Ogólnie Astrobot był takim cichym zabójcą tej gali. I teraz jest problem, przynajmniej dla mnie. Jak to ocenić? Bo z jednej strony Astrobot jest świetnym platformerem. Jest takim wielkim podziękowaniem dla de facto milenialsów za to, że byli z serią, e, z marką PlayStation od początku jej istnienia. Jest to gra, która została zbudowana na zgliszczach mojego jednego z ulubionych studiów, czyli Team Japan. Jest to taki malutki fuck you dla Sony, że wystarczyło wspomóc Team Japan, wystarczyło uwierzyć w nich, żeby stworzyli coś, co może zachwycić ludzi na świecie, co może zdobywać nagrody. Ale no, ma, jest nominowany był jeszcze Balatro, Blackwing, Elden Ring, Final Fantasy siedem i Metaphor. Ogólnie, no nie mogę powiedzieć, że ogólnie myślę, że w tej kategorii jeszcze powinien być Indiana. Jeszcze go nie skończyłem, ale z jednej strony, kurde, to jest właśnie trudny ten wybór, bo z jednej strony podoba mi się waga tego wyboru, ale nie jestem pewien, czy ta gra na to zasługuje. Tak jak powiedziałem, powinien być tu nominowany na przykład Indiana. Czy Indiana powinien zgarnąć? Nie wiem, bo jeszcze go nie skończyłem. Czy powinny by, powinna być jakaś inna gra nominowana? Na pewno byśmy znaleźli jeszcze jakąś grę. Ale cieszę się, że Elden Ring nie dostał D L C tej nagrody, bo to byłaby na, bo to byłby taki wielki plaskacz w cały rynek gier, że byśmy efekty tego czuli przez najbliższe lata. Ogólnie z jednej strony się cieszę, że to platformówka dostała nagrodę. Cieszę się, że dostał to zespół, który, tak jak powiedziałem wcześniej, odrodził się z gliszczy Team Japan. Że może fakt, że taka gra dostaje nagrody, coś rozrusza w platformówkach, że większe studia będą próbowały swoich sił w tych platformówkach. Mam nadzieję, bo bardzo lubię ten gatunek. On mocno po prostu uspokaja człowieka, bo w takich platformówkach nie masz jakiejś fabuły, która ma cię zmusić do myślenia, tylko po prostu masz się dobrze bawić. I Astrobot tym oto sposobem też wleciał na listę pod tytułem Trzeba przejść do końca roku, nie? Ja pierdzielę, długa mi się ta lista robi. Ale podsumowując, nie jestem jeszcze pewien, czy Astrobot powinien dostać tą nagrodę, bo tej gry nie, nie skończyłem, nie przeszedłem. Ale cieszę się, że nie dostał, że tej nagrody nie dostał na przykład Elden Ring. Myślę, że największym przegranym tej, tej gali jest Indiana Jones, bo jest parę kategorii, w których Indiana Jones powinien być nominowany. Ogólnie chciałbym, żeby ta gala była w styczniu, nie w grudniu, bo sporo gier nie dostało przez to nagrodę. I właśnie jest, właśnie dla mnie to jest trochę niezrozumiałe, dlaczego Indiana nie może dostać nagrody, a za rok też nie może być nominowany, bo wiecie, to jest ten e, inny rok. Ogólnie gala mi się podobała, chociaż nie oglądałem jej od początku, bo po prostu zasnąłem. Jak możecie zau- zauważyć po moim głosie, mam strasznie chrapliwy głos, bo troszeczkę mi się rzuciło na gardło, więc musiałem trochę, trochę zasnąć, żeby móc wam to wszystko powiedzieć. Ale ta gala mi się podobała. Czuć było ten prestiż dziesiątki. Czy jedenasta gala, następna gala e, przebije tą? Trudno mi powiedzieć. Ale ogólnie ta gala znowu dała taki, taki mały, taką małą nadzieję, że kolejne lata będą lepiej, lepsze, że kolejne lata będą w końcu tymi latami dziewiątej generacji. A wy, jak wam się podobała ta gala? Czy też ją oglądaliście? I kto według was powinien wygrać tytuł gry roku zamiast Astrobota? Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny weekend, rewelacyjny dzień, a ja w poniedziałek odzyskam swój głos. Trzymajcie się. Pa, pa.